2 minuty przed godziną 6, wtorkowy poranek, 27 dzień sierpnia. W takim składzie witamy się z Państwem w poranku TVP Info. Joanna Dunikowska-Paź i Piotr Jędrzejek. Dzień dobry. Sporo tematów dziś przed nami, także poważnych. Poznań, tam będziemy.
Poważny i oczywiście powrót do tematu, którym zajmujemy się od 2 dni. Najnowsze informacje po katastrofie w Poznaniu, jak czują się poszkodowani. Będziemy dla Państwa sprawdzać i będziemy także mówić, co teraz dzieje się na miejscu tego tragicznego w skutkach wybuchu.
Śledczy mówią, wiele dni, tygodni może potrwać ustalanie wszystkich przyczyn, okoliczności tego zdarzenia, ale już teraz mówią o tym, powinniśmy zwracać uwagę na to, co trzymamy w naszych piwnicach, w naszych garażach. Traktujemy je jako składy wszystkiego tego, co nie zmieści się w naszych mieszkaniach. Okazuje się, że nie wszystko możemy tam trzymać, bo może być bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia i dla naszego życia. Dlatego o tych kontrolach także będziemy mówić.
Będziemy także wspominać o rewolucji w publicznych przychodniach. Nowe zasady zapisów do lekarza. Nie dla wszystkich to chyba dobre informacje. Będziemy pytać o szczegóły.
Tak, zapytamy o szczegóły. Kiedy myślę o zapisach do lekarza, do państwowych przychodni, to zawsze kojarzy mi się to wiszenie na telefonie i ta nadzieja, że może w końcu ktoś odbierze, bo rzecz jasna tam po drugiej stronie są bardzo zajęci ludzie i a nuż uda się taką wizytę zarezerwować. Polityka oczywiście także przed nami, Michał Woś przed prokuraturą. Były wiceminister sprawiedliwości ma usłyszeć zarzuty i być przesłuchanym w związku z Funduszem Sprawiedliwości, konkretnie zakupem systemu inwigilacji Pegasus ze środków Funduszu Sprawiedliwości. Immunitetu został pozbawiony już w czerwcu, także jakiś czas minął. Teraz mają być zarzuty. O tym także porozmawiamy.
I tak tytułem wstępu kilka pytań.
Szósta tymczasem. A my w poranku spojrzymy teraz do prasy i sprawdzimy, o czym piszą dziennikarze we wtorkowych propozycjach. Coraz ostrzej o migrantach to dziennikarze Gazety Wyborczej. Artykuł dotyczy wniosków po ataku nożownika w Zoli. My wrócimy teraz do Poznania po weekendowym pożarze i wyjątkowo silnym wybuchu. Na miejscu pracują śledczy. Wciąż wiele kwestii jest do wyjaśnienia. Jak mówią strażacy, wcale nie mają pewności co do tego, czy ogień pojawił się w piwnicy i co było bezpośrednim powodem wybuchu. Będą to ustalać. Śledztwo ruszyło, potrwa wiele dni, a do piwnicy między innymi będzie można zajrzeć dopiero wtedy, gdy ten budynek zostanie rozebrany, bo decyzja o rozbiórce już zapadła. Szereg pytań dotyczących także losu mieszkańców czy poszkodowanych. Te informacje podsumował dziennikarz 19:30 Marek Smułka.